Prasa, kolejny etap prac. Dzisiaj będziemy montować tłok, montować będziemy tutaj może łańcuch któryś wymienimy jeszcze na nowy, bo ten napinacz żeśmy zrobili. Jest prosto. Pan Andrzej mówi, że ten łańcuch jest w kiepskim stanie, ale jak go tam wyjąć w ogóle? Co on tutaj napędza, ten łańcuch? Za bardzo tych łańcuchów nie można chyba przestawiać, ale też widzę, że coś ten łańcuch krzywo idzie, nie wiem, czy on jest zgięty, czy rozpięty. Coś tu z tym łańcuchem się dzieje niedobrego. Zobaczymy. Ja na te póki czas to jeszcze pan Andrzej nie przyjechał, to kalamitki wymienię, bo tutaj te kalamitki są takie poniszczone. Niektóre są praktycznie niewidoczne, to je powymieniam. Tu mam taki duży zestaw kalamitek, szóstek i ósemek, kątowych, prostych, różnych. Tutaj w tłoku wymieniamy wszystkie rolki. Te rolki niektóre były już wytarte, były za małe nawet. W ogóle nie, któraś z nich, chyba ta była. Tak, ta była wytarta. W ogóle jej średnica się zmniejszyła. Znacznie się jej średnica zmniejszyła. Ustawiamy tutaj na tych rolkach oczywiście to, żeby ładnie one tutaj wszystkie równo przylegały, bo żeby jednocześnie się kręciły wszystkie. O, tak jak tutaj linia jedzie, żeby trzy się kręciły i się kręcą. Kolejna rzecz. Linia spadł. Tutaj te pędzelki są. I te pędzelki były za nisko, żeśmy je tutaj unieśli, żeby szorowały po płozie i czyściły je. Albo się wytarły, albo się podgięły. Je można podnieść, wyregulować. Nie wiem, jak ten pędzelek wygląda. Zaraz też zobaczymy, czy on tutaj spełnia swoje zadanie. Ten, jak widać, pracuje. On jest trochę wygięty. Panie Andrzeju, trzeba było go odgiąć, ale on nie jest taki łatwy do odgięcia, bo on tylko tutaj samymi koniuszkami łapie, a żeby samą płaszczyzną brał. Czyli trzeba było go troszeczkę przechylić będzie. Kluczem, młotkiem, czymkolwiek.
Wytarty jest tak po skosie.
Nie, nie, nie. On się, ktoś go zgiął.
Ale mówię o tym. Tu jest skos.
Jest skos, bo jest zgięty. No. W tych pędzelkach też pełno śmieci. Kolejna roleczka gdzieś tutaj teraz na dole. One mają regulację góra-dół. Pan Andrzej tutaj sobie zaznaczył flamastrem, gdzie ma być. Mamy tutaj cały komplet. To są rolki FVT1 Poland CBK320. Jeszcze tutaj te trzy.
I będzie elegancko. Tutaj ten pędzelek też trzeba będzie.
Chyba więcej ich jest, nie?
10 powinno być. Nawet nie wiem, tu raz, dwa, trzy.
3.
Tu trzy zostały w reklamówce.
O, to tu nie ma więcej. Dobra.
Tam u góry nie ma. Tylko trzy z tamtej strony. Gdzie tutaj są kalamitki do tego sworznia? Czy one mają gdzieś tutaj kalamitkę? Czy to tylko raz jest smarowane? Nie, jest u góry kalamitka. Przewrócimy, to ją wymienię.
T i heja.
Panie Andrzeju, co tu się dzieje? To jest dolny łańcuch 10B. I tutaj są jakieś co?
No zaklepany jest.
A, tu ktoś sworzeń jakiś włożył. No to ten sworzeń tylko poobcinać.
To jest ta półspinka, tak?
Tu i tu i to wypadnie. Ja nie mam takiej półspinki, będę miał całą spinkę.
O, to nie może być niedobrze.
Czemu?
No widocznie taka musi być.
Ja nie mam takiej pół.
No to tam trzeba będzie założyć.
No to tą trzeba uratować.
Mhm.
Nie może być cała spinka?
Chyba nie.
Dlaczego?
<coughs> Jeżeli ma znaczenie ilość oczek, to wtedy nie może być.
Gdzieś No chyba tutaj ilość oczek aż tak...
Jeżeli nie ma znaczenia, to może być.
Bo tu jest też druga spinka, o, widział pan ją?
Nie?
Normalna spinka tu jest.
Jest. Mam ciągnąć drugą stronę?
Tak, zobaczymy, co to za druga spinka. No tu się kiedyś komuś chyba rozerwał i ktoś go... Nie wiem, czy to się z wagą nie spotka. Jest tutaj spinka, śmiało. Tak, tu jest normalna spinka. Śmiało.
Ale gdzie? Na zębatce?
Tu, w tym miejscu, tu.
Ja wiem, ale co? No ją trzeba było rozpinać na tym, na wolnym polu, a nie przy...
No to weźmie pan, żeby było na wolnym polu. Panie Andrzeju, albo na dół, albo do góry.
To tu będzie, nie?
To ten dolny łańcuch tylko napędza... A ten tłok co napędza w takim razie? A tu jest jakaś jeszcze przekładnia.
To wszystko jest na dużym.
To wszystko tu razem działa. Czyli tak naprawdę przestawienie nawet tego dużego łańcucha by nic nie zmieniło.
Czemu? No jak nie?
No bo co by zmieniło, jakbyśmy go przestawili o dwa ząbki?
W innym miejscu by były widły.
Wiem, byśmy tylko jedną rzecz przestawili wtedy.
I w innym miejscu będzie tłok w stosunku do igieł.
No ale tłok w stosunku do igieł jest, panie Andrzeju, na tej przekładni ustalony. Bo ten łańcuch napędza wszystko naraz.
Czy jeszcze tam coś idzie, jakiś napęd? Nie.
Chyba nie. No to czego? Dlaczego to ma być tego? No to zobaczymy. Czy my ją złożymy?
Nie, no to dolny łańcuch rozpinamy i już. Spinka już jest na dole?
Ona jest tutaj gdzieś w tym miejscu. O, tu jest.
No dobra. Trzeba go rozpiąć. A tu ten tłok nie ma nic wspólnego z końcem tego? Panie Andrzeju.
A ja nie wiem, majster czytał instrukcję obsługi.
Nie to instrukcja, ale się pytałem, bo to jest jedyne, co można przestawić.
Oj, chyba to można jeszcze to przestawiać. To nie jest takie proste. Trzeba by było jakiegoś operatora.
10B1. Robimy tyle samo ogniw? Czy według instrukcji i katalogu? Panie Andrzeju, 158 ogniw. Ja mogę zmierzyć dokładnie, ile jest w katalogu. 158 chyba. Teraz te ogniwa jak się liczy? To jest jedno ogniwo? Czy to jest jedno ogniwo?
To było raz, dwa, trzy.
A, to jest.
Diabli wiedzą.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak się chyba liczy, nie?
Nie wiem, jak to się liczy.
Pan Andrzej liczy, ile jest oczek. Liczy pan po jednym? Prace nad prasą trwają. Wszystkie łożyska w tłoku mamy wymienione. Zaraz będziemy tłok tutaj mierzyć. Zobaczymy jeszcze tylko, czy te pędzelki, one takie jakieś zabrudzone są. Trzeba je szczotką drucianą wyczyścić. Próbuję. O. Musimy szczotkować. Jeszcze coś tam siedzi.
Na przyczepie albo w stodole.
Teraz jest elegancko. A w międzyczasie jest wymiana lamp. Tutaj prostujemy tą blachę, tu nowe śruby zamkowe dane, bo były jakieś dziwne dane. Przewody, nowa lampa, nowe żarówki, wszystko przyjdzie. Ciekawe, czy te żarówki są dobre? Popalone, nowe damy. Teraz przyniosę. Katalog części, prasa zbierająca wysokiego zgniotu. Lublin. Sipma Lublin. I lecimy na łańcuchy.
Biały jest masa, nie?
Tak, biały masa. Jeszcze nie ma łańcuchów, jeszcze nie ma. Są.
Czerwony, która strona na prawo, jak patrzę?
Łańcuch dolny 24. 24 to jest pewnie spinka. Co to jest napisane? Łańcuch 10B 154. PS. Czyli ma mieć 154 ogniwa.
No tylko pytanie, jak się ogniwo liczy.
Ogniwo to jest ta tulejka.
Tak.
Tak?
No, chyba tak. No ja akurat tutaj nie będę tam.
No ten, tu jest pan.
Teraz tak. Czarny idzie na którą
Przykręcamy. Mamy naostrzony tutaj ładnie nóż. Tłok Sipma. Ktoś kiedyś go coś tutaj widzę spawał trochę. Chociaż nie, tu chyba jest bolec wyrwany jeden. Chociaż nie wiem, co to było. Coś tu było kiedyś przyspawane. Ale co? Chyba taki płaskowniczek. Panie Andrzeju, czegoś tu brakuje, nie? W tym miejscu. Spoina jest, a coś nie ma. Nie, nie, takiego zęba tu nie było.
Zęba. Jak nie było? To akurat jest miejsce na niego.
Według mnie był taki płaskowniczek.
Może też być, no prawda. Trzeba dorobić.
Nie.
Jak nie?
Musi być tutaj?
Będzie niepełny snopek.
Dorabiamy?
No gdzie?
Co?
Gdzie teraz dorobimy?
Nie, no nie będziemy dorabiać. Nie mamy teraz takiego materiału. A tu było coś takiego według mnie. Taki ząb tutaj był. Może nie aż taki, mógł być taki.
Ciekawe, czy można by było go trochę do środka wpuścić i zaspawać.
Sebastian wczoraj się pytał, czy już wszystko? Wszystko, dziękuję.
No i znowu pech.
Stawiamy nóż z powrotem w swoje miejsce.
No na razie tak. Tu musi majster pomóc. Zaraz, stop, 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 stop. No tu jeszcze taka pierdółka przeszkadza. Dobra, jedziemy.
Tam jeszcze idzie opornik.
Czekajcie, bo tu sznurki trzeba też. Ja bym musiał teraz...
Tamten opornik trzeba będzie wdusić, bo nie, on go nie wpuści, nie?
No to jeszcze daleko. Ja muszę ten tłok podnieść do góry, żeby on mi...
A chce pan go pociągnąć sznurem?
Ja go nie będę...
A nie lepiej go ciągnąć od razu do przodu?
Mogę próbować.
Za korbowód? A tutaj a tu będziemy manewrować.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie szalej.
Przywiąże sobie go pan tam i do przodu go aż wyciągnie wtedy. A my będziemy tutaj... Ja wejdę pod spód, ten opornik pociągnę, a kolega tutaj Wojtek nam weźmie i go pchnie do tyłu i on skoczy.